W XIX wieku wybitny polski etnograf Oskar Kolberg dokumentował kulturę polskiej wsi. Wśród zgromadzonej dokumentacji znajdują się także zapisy melodii, opisy tańców, a także wzmianki o instrumentach. Dzisiaj kontynuujemy tę opowieść.
Instrument, na którym już praktycznie są możliwości nieograniczone, to jest piszczałka z sześcioma otworami bocznymi. Tu gdyby tego otworów nie było, nie dałoby się już zagrać wielu tonów. Jedynie tam wydobyć kilka przez zadęcie. Natomiast przez wywiercenie otworów bocznych mamy możliwości i zmiany tonacji, i jak to się mówi, wygrania melodii precyzyjnie bardzo. No i też tonacja zależy od wielkości, ale już na instrumencie takim jak ten na przykład jest w tonacji D, można zagrać i w tonacji G, i w tonacji A. Kiedyś prawdopodobnie pasterze grywali se nawet do tańca na tym. Bo jak widzicie, da się na tym zagrać nutę krzesaną, ale i liryczną, spokojną do ucha.